Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało z tego, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi. A światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Oto Słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Na początku. Tymi słowami rozpoczyna się Biblia, Księga Rodzaju. Te słowa z prologu świętego Jana nawiązują do tego momentu. Na początku jest bowiem Słowo, które stwarza. Słowo, które ma moc, które jest jednocześnie i osobą, i mądrością. Bóg wypowiada takie słowo. Ma moc stwórczą słowa. Na słowo Jezusa dzieją się znaki i cuda.
Ale proszę zobaczyć także ludzkie słowo, chociaż nie ma takiej mocy, może jednak życie wspierać, może je dźwigać, umacniać, ale może także niszczyć i zabijać. Jezus, komentując przykazanie piąte, nie zabijaj, nie mówi wcale o morderstwie, ale mówi o słowach. Mówi o nazywaniu kogoś głupcem, czy bezbożnikiem, czy wyrażaniu gniewu. Dzięki współczesnej nauce coraz bardziej rozumiemy, w jaki sposób dobre słowa stymulują na przykład rozwój układu nerwowego małego człowieka, nawet jeszcze przed jego urodzeniem. Wiemy, jak miłość i czułość, stała obecność rodziców i poczucie bezpieczeństwa budują i wyposażają małego człowieka na całe życie. I odwrotnie, wiemy, z jakimi brakami, deficytami idą przez życie ludzie, którzy takiej miłości nie otrzymali. Dzisiaj wiemy, że dobra komunikacja jest podstawą budowania więzi emocjonalnej, która jest niezbędna do budowania trwałych relacji. Ta komunikacja opiera się w dużej mierze właśnie na słowie, słowie, któremu towarzyszy ton głosu, gest, mowa ciała. Czytamy siebie nawzajem o wiele bardziej niż nam się wydaje. Wiemy, że dobre słowa budują dobry klimat, klimat, w którym chce się żyć. Złe słowa, zły klimat, może być tak, że nawet nie chce nam się żyć. Słowo. To ludzkie słowo, zobaczmy, jak wiele ma wspólnego z życiem. Ostatecznie bowiem pochodzi od dawcy życia, od tego, który przychodzi przez słowo, także to słowo ludzkie. A przychodzi, gdy to słowo jest słowem afirmacji. Nawet jeśli stawia wymagania, napomina, to zawsze dźwiga, umacnia, buduje. Jak bardzo potrzebna jest nam odpowiedzialność za słowo. Z jednej strony odpowiedzialność za Słowo Boże, abyśmy je przyjęli, aby mogło w nas przynosić owoc, a z drugiej strony jest to odpowiedzialność za to, co ja swoim słowem robię innym, jak moje słowo dotyka innych. Myślę, że wielu z nas widzi ogromną łatwość, z jaką niektórzy wyrażają swoje opinie, oceny, osądy, czy mówią po prostu źle o innych za ich plecami. Jezus mówi prosto: nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nigdy nie znam wszystkich motywów, okoliczności postępowania jakiegoś człowieka, aby móc go osądzić. Co więcej, sam Jezus mówi, że nikogo nie sądzi. Zobaczmy takie plotkowanie. Czy ludzie, którzy są spełnieni i mają dobre relacje z innymi, mają potrzebę plotkowania o innych? Czy ludzie szczęśliwi i życzliwi będą czerpali satysfakcję z mówienia o czyjejś biedzie, grzechu, nieszczęściu i jego problemach?
Popularność plotek, powtarzanie niesprawdzonych informacji czy własnych domysłów świadczy bardziej o tych, którzy je powtarzają, niż o osobach obmawianych. To, co umożliwia komunikację, to dobro. Święty Ignacy z Loyoli pisze o praktyce, która polega na tym, aby rozmawiając z kimś, nawet z kim się nie zgadzamy, najpierw na wszelkie sposoby, jak on to nazywa, ocalić wypowiedź bliźniego. I tutaj dosłownie zacytuję. Abyśmy bardziej pomagali sobie wzajemnie i postępowali w dobrem, trzeba z góry założyć, że każdy dobry człowiek winien być bardziej skory do ocalenia wypowiedzi bliźniego niż do jej potępienia. A jeśli nie może jej ocalić, niech spyta go, jak on ją rozumie. A jeśli on rozumie ją źle, niech go poprawi z miłością. A jeśli to nie wystarcza, niech szuka wszelkich środków stosownych do tego, aby on dobrze ją rozumiejąc, mógł się ocalić. Pierwsze więc założenie to dobro. Założenie, że każdy chce dobrze, nawet jeśli inaczej to dobro rozumie. Nie chodzi więc w pierwszym rzędzie o pokonanie kogoś, o nawrócenie, o przekonanie, ale najpierw o próbę właściwego zrozumienia wypowiedzi bliźniego. Należałoby najpierw zapytać, parafrazując jego wypowiedź, czy rzeczywiście dobrze zrozumiałem, że powiedziałeś to czy tamto? Wówczas będziemy wiedzieli, czy dobrze zrozumieliśmy, co ktoś powiedział. A wtedy, gdy zobaczymy, że ktoś jest w błędzie, święty Ignacy radzi, że należy go poprawić z miłością. I to jest to kluczowe słowo. Jeśli będzie w nas gniew czy złość, albo poczucie wyższości i ocena drugiego, to na pewno nie będzie to dobry moment na kontynuowanie rozmowy i przyniesie to więcej złego niż dobrego. A nawet jeśli będziemy jak czołg iść do przodu i wygramy na argumenty, zapędzimy kogoś w kozi róg, przyprzemy go do muru, wykażemy błędy jego myślenia, to czy dzięki temu przekonamy go do naszego zdania? Czy od tego momentu będzie on nam wdzięczny za to, że go oświeciliśmy? Ktoś tak powiedział krótko, albo racja, albo relacja. Dzisiaj, gdy ciągle jesteśmy przy stajence, łatwiej możemy utożsamić to odwieczne słowo z małym Jezusem. I proponuję teraz tak się zastanowić, może nieco idealistycznie pogdybać. Gdyby podejść do wypowiadanego słowa z taką delikatnością, z jaką podchodzi się do niemowlęcia, które bierzemy czule na ręce. Gdyby tak sobie wyobrazić, że to niemowlę to mały Jezus, którego trzymamy przy naszej piersi.
I tak w ten sposób, trzymając go w rękach, prowadzimy nasze rozmowy, spotkania, biznesy, kłótnie i spory. Łatwo możemy przewidzieć, w którym momencie to niemowlę, mały Jezus mógłby się wystraszyć, gdy zaczniemy podnosić głos, kiedy będzie płakać, czy kiedy go tylko obudzimy. U progu nowego roku chcę zaproponować pewną praktykę. Chcę zatrzymać się nad początkiem dnia. Jak ważne jest, żeby dobrze rozpoczynać, na przykład zapinanie koszuli. Jeżeli pomylimy się o jeden guzik, to albo nam braknie, albo nam jeden zostanie. Podobnie ważne jest dobre rozpoczynanie dnia. Takie rozpoczęcie, które napełni nas dobrem, które napełni nas spokojem, inspiracją. Będzie spotkanie, które nas umocni, zbuduje. Na tyle, żeby móc mężnie i z ufnością przejść przez to, co dany dzień nam przyniesie. Mam na myśli spotkanie z dwoma osobami, ze sobą i z Bogiem. Tak w ten sposób spojrzyj na praktykę porannej modlitwy. Niekoniecznie to musi być szybki pacierz, ale może spokojne spotkanie przy kawie, jak z przyjacielem. Z kimś, kto kocha cię bezwarunkowo i mówi do ciebie słowo życia. Kieruje do ciebie każdego dnia na nowo słowo miłości. Słowo, które na ten dzień będzie twoją drogą, twoim światłem. Pomyśl, czy sen skrócony o kwadrans nie będzie wart takiego spotkania? Czy nie wpłynie na cały ciąg mojego innego przeżywania całego dnia? Może warto podarować sobie odrobinę takiego dobrego spotkania właśnie z rana, zanim cokolwiek ktoś będzie ode mnie chciał. Może warto zrobić coś dobrego dla siebie. Amen.